Siema, z tej strony Kubx dwa tysiące, witam was w e, kolejnym live z Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain. Strasznie dawno już tej gry nie było i raczej nie będzie, ponieważ powoli odchodzi u mnie też w zapomnienie. Po prostu już mi się... Dobra. Chwilka. E, nie wiem, czy jest live teraz. Poczekajcie. Bo generalnie to... E, to jest takie... No fuck, odpaliłem reklamę przez przypadek. Jest takie zbugowane. O dobra, jest. Działa live'ik. Chwilka. O, już nawet mój bot na Discordzie napisał, że live jest. O, jesteś, jesteś, dobra. To ja wychodzę z Discorda. <clears throat> Wyłączam neta. Wiecie co, poczekaj, tylko podłączę telefon pod ładowarę. Mi trochę pada już. No. Tak ogólnie to co jakiś czas mogę tą cenzurę włączać, bo yy, założyłem sobie grupę na yy, P S po prostu yy, The Surge Polska i jakimś cudem po jednym dniu, jednym walonym dniu dołączyła jedna osoba. Ja, ja nawet w opisie tej grupy napisałem, że przez, całą, ca, przez całe istnienie tej grupy nikt nie dołączy, no bo jak słuchajcie, znaczy słuchajcie, w sumie słuchaj, bo jest jedna osoba jak zwykle. No ale... A, chwilka, ciekawe. Okej. Okay. Um, no, no i po prostu e, jak wpiszecie sobie na PlayStation ogólnie e, właśnie w wyszukiwaniu grup The Surge Polska, no to nigdzie nie znajdziecie polskiego serwera. Stworzyłem je, <laughs> stworzyłem ja, połączyłem tak jakby dwie gry, bo napisałem, że to jest serwer tak jakby, znaczy grupa na The Surge jeden i The Surge dwa. No, chwilkę, jeszcze coś zrobię.
Ustawienia zaawansowane. Macie teraz taką cenzurę. Wiadomość do widzów. Um. <clears throat> Okej. Eee, tak, to chyba już jest nam. Macie na dole napis. Um, weź napisz, Natalia, jeszcze, czy jesteś na pewno. Chcę mieć pewność, że mówię do kogoś. <clears throat> Dobra, mniejsza z tym. O, jesteś. A się... Aha, no to szkoda, że nie może. Mm. Dobra, ja sobie odpalę mojego live'a też na tablecie, bo... Okej. Żeby mi nie ominęło mnie żadna ta... Żaden komentarz, bo często mnie omijają, nie wiadomo czemu. Dobra. Metal Gear Solid to jest taka gra skradankowa. Yy, I też strzelankowa. Tu jest Metal Gear Online, ale serwery są puste, ta gra ma chyba z pięć lat. Yy... O co ci chodzi? Co? Jaki Sony Mego. Yy, dobra, bo znowu ten gość coś do mnie napisał. Um, Okej. Chwilka. Bo...
Aj, nie wiem, o co ci chodzi, no nie, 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 nie rozumiem. O, jestem tutaj.
Boss, you can now give the order to develop or dispose of nuclear weapons from your iDroid. With a nuclear deterrent, even if you're discovered while infiltrating a rival P F's F O B, most P Fs won't dare retaliate. But you, of all people, know how dangerous it can be to have nuclear weapons.
Aha.
So will you add nukes to our arsenal as a deterrent? Or will you take them away from other P Fs and dispose of them to help build a world that's free of nuclear weapons? I'll leave that decision up to you.
Moja baza. Dobra, morda. Dziękuję. E, no, nie będę ci raczej tłumaczył wszystkiego tutaj od nowa. Po prostu, po, po prostu te wszystkie opcje są takie trochę nieważne, co nie, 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 nie przejmuj się, co tu w ogóle się odpierdala. <clears throat> Najbardziej powinno cię interesować sama, sama gra, no. Bo zanim to się wszystko ogarnie, ogarnie, nawet jak się samemu gra, albo sama, no to trochę i tak, trochę i tak yy, czasu mija. Tu rozbudowuję sobie ogólnie bazę, tutaj jest takie gówno nieważne, tu też gówno nieważne, tutaj jest, yy, to są wszystkie moje informacje. Yy, tu są wszyscy moi ci żołnierze, pracownicy. Jest ich, jest ich paręnaście tysięcy, a konkretnie to, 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 to tysiąc czterysta, tak równiutko ładnie. Tu są wszystkie moje minerałki, za które stworzę sobie przedmioty, tworzę nowe platformy i, i, i w sumie robię, robię wszystko, co w ogóle można w tej grze. No. E, tu mam moje wyposażenie całe. A, chwilkę. <clears throat> No, stop mi coś pisze, spami. Wam się pojawia ta taka cenzura. Szkoda, że tej cenzury się nie da wyłączyć. Znaczy, i tak bym raczej nie wyłączył. Na niektórych momentach bym ją wyłączył. Fajnie jakby to było takie szybkie do wyłączenia. Klikamy po prostu, przytrzymujemy taki guzik. Ale o, o, o co ci chodzi? No, no wiem, że jestem na live. No, no, no tak. No. A, to snajperka dalej mi się robi, bo wczoraj sobie grałem chwilkę. Tu bazuka mi się jeszcze robi. No generalnie tu mi się jeszcze T N T, C cztery robi. Generalnie sporo mi się rzeczy robi, dlatego że wczoraj sobie weszłem i podostawałem sporo rzeczy z tych wszystkich platform i tego wszystkiego. Tu muszę mieć Rocket Control Specialist, nie tak. Tu mi się jeszcze armor tworzy. Kolejny.
E, no, tu możemy dla swoich e, towarzyszy e, wyposażenie tworzyć i kupować. <clears throat> Też mi się coś tam robi. Tu jest do mojego kłonia, czyli początkowego zwierzaka. Tu jest dla piecha, który można zdobyć chyba w drugiej misji, ale rośnie on chyba do połowy gry nawet, więc i tak w połowie gry mniej więcej się go dostaje. Tu jest taka jedna... To jest boss, który... Bo generalnie to są dwa sposoby na zabicie boss, bossów. Jedno to ich ogłuszenie, a drugie to zabicie. No i jak się ogłuszy, to akurat można tak jakby zawarć sojusz z tym akurat bossem, a więc można mieć kolejnego towarzysza, a to jest dla robota wyposażenie. On jest ogólnie prędzej na czołgi, głównie na taką rozwałkę totalną i, i zniszczenie, sianie zniszczeń, co nie? <clears throat> Wiecie co, jeszcze tylko odłączę na chwilę mikro, bo chcę zobaczyć, czy dobrze mnie słychać. Jest git. Git majonez, gitara sama. E, mamy tu helikopter, dla helikopterka też możemy jakieś tam wyposażenie tworzyć, bo naprawdę łatwo go zniszczyć. No. O, mogę już tu. Poza tym Natalia, ten, jak dla... Oceń grafikę i, i zwróć uwagę na to, że ta gra ma chyba z cztery lata. Czy tam trzy, nie wiem. To weź sobie oceń grafikę tej gry. Zresztą tak samo jest z... Tak samo jest z The Surge. The Surge też ma, bym powiedział, że lepszą grafikę od tej gry nawet. Tylko w niektórych aspekt, w niektórych aspektach tak, a w niektórych nie. Ale tamta gra też ma około tyle samo czasu. Kurde, martwi mnie, że jest niby jedna osoba, więc chyba Natalia wyszła, bo jedną osobą to jestem ja na e, tablecie. Hmm. Tu mogę sobie różne rzeczy po prostu e, zmieniać i w ogóle. O, już są dwie osoby niby. Tu mam wszystkie moje nagrody za robienie takich specjalnych misji online. Znaczy no wczoraj wszystkie pozbierałem, a było ich tu masa, po prostu masa. To jest moja cała baza. Jak pójdziemy na jakąś misję, to tu będzie mapa ogólnie misji. <clears throat> Tu jest, tu są misje. Yy, tu są te poboczne misje, tu są właśnie te takie specjalne online. Chwilka. Yy.
Ale za dwie godziny kończysz, czy za dwie godziny będziesz? Bo ten live będzie trwać na pewno mniej niż godzinę. Jakby z chęcią bym go pociągnął nawet do trzech godzin. Jakbym mógł. Jakbym mógł. Ach, jedna osoba wyszła, więc no narka. Jeśli nikt się nie... Jeśli nikt jakby nikogo nie będzie w ciągu do trzydziestu minut tego całego live'a, kończę live'a, bo nie chce mi się po prostu go dalej ciągnąć. Jakby gram w tą grę teraz na live'ie, nie dlatego, że ona miała dużo wyświetleń albo coś, tylko nie mam totalnie w co innego grać. <clears throat> No i ten, gram głównie dlatego, żeby komuś przynajmniej pokazać, że taka gra jest w ogóle. Bo to, to, to jest stara gra, dawno u mnie na kanale była. Naprawdę dawno. <clears throat> To są ogólnie misje F O B, za które no głównie chodzi się na takie misje yy, po prostu po hajs. Po G M P, czyli główną walutę w tej grze, macie w prawym dolnym. Yy. I co, chyba po prostu ruszę na misję. A raczej za chwilkę nawet nie będę czekał, po prostu od razu skończę tą misję, bo nie chce mi się w ogóle... Kurde, skończę tą misję. Skończę tego live'a. <clears throat> Czy, czemu? Nie mogę? A mogę. <clears throat> A nie, zapomniałem. Ta gra ma taki dziwny system, że jak się wejdzie tak jakby w tego P S a na padzie, <clears throat> to cała gra się stopuje po prostu. To jest głupie. <clears throat> Ogólnie chodzi o to, że ja tą misję już zrobiłem, tylko teraz jest na subie stance. I właśnie przez to nie chce mi się grać w tą grę, bo jak ukończymy pierwszy chapter, pierwszy...
Boss, you need to disable the Soviets' reinforcement system by putting a hole in their base-to-base comms network.
Dobra morda. Pierwszą, pierwszy rozdział w tej grze.
Head for the Eastern Communications Post and destroy its comms equipment.
<clears throat> Kurde, trudno mi się mówi przez tego typa.
First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility.
Czemu nie wziąłem psa? Ech. Jak to się robiło? A, jeszcze nie mogę, okej.
No, no i teraz są tylko po prostu ulepszone te trudniejsze misje, co, co jest głupie po prostu. Zamiast zrobić całkowicie nowe misje, to po prostu to głupio zrobili. Czemu nie mogę tego? A, bo to jest chyba misja po prostu taka. Ta, to jest chyba od tego, że sobie stan. Nawet auta nie mogę sobie wziąć. No dobra, to biegniemy z buta. Naprawdę nie mam żadnego, tak, nie mam żadnego pojazdu. Muszę sobie sterowanie trochę przypomnieć, bo już dawno nie grałem. Bardzo dawno. Kurde, serio to był aż taki mały movement. Znaczy taka, taka mała czułość. O, jest auto! A, ja nie mam nawet broni, no tak. To jest ta misja. Nienawidzę jej. Dobra. Od razu robimy wolnego kombata. A co? Drugiego typa nie było? X D. A, mogę go wysłać, ale osiemdziesiąt procent jest, to może się nie udać. Wysłałem jakiegoś ogólnie gości do naszej bazy. Dobra, i teraz na ślepo jedziemy.
He's coming too. Roger that.
Dobra, walę z drzewo, oczywiście. Niektóre drzewa da się przewracać i rozwalać. Nie te. No dobra, jechać mniej więcej prosto. O, już się uspokaja pogoda. Chyba mniej więcej widzę drogę. Oj, czy już nie. Gdzie ja jadę? No nie, dobrze. A, teraz się zablokowałem na tym, bo generalnie to... Kurde, mogę wziąć broń od tamtego typa. Tylko ogólnie to... Są tu takie po prostu właśnie miejscówki, o.
Head for the Eastern Communications Post and destroy the target equipment.
Pyk! Dobra, dawaj broń.
Its location is on your iDroid.
Dziękuję. Dobra, jak się wymieniało broń, bo już nie pamiętam, kuwa.
You gonna extract him?
Ops. O nie, zobaczył mnie. O, diaks. Mapsy. Daj mapsa. Zebrałem. Okej, zdechnięty. Zdechnięty X D. A, tak się sprintuje. Jezus. Dziwne sterowanie jest w tej grze, naprawdę. <clears throat> Aj kurde, myślałem, że tak fajnie sobie wyskoczymy i się przewrócimy i nasze auto się przewróci. Nie. Dobra, jedziemy do celu tej misji. <clears throat> W normalnych misjach mamy normalnie swoje wyposażenie i w ogóle wszystko. No ale to jest, to jest upośledzona misja tak zwana. Tak, upośledzenie. Gdzieś tam chyba wrogowie. Tak. O kurde. Dobra. Zrobiło się troszkę niebezpiecznie. Troszkę, troszkę. Dobra, jeszcze wyjdziemy na słońce, to jeszcze bardziej będzie niebezpiecznie. <clears throat> Chwila. Tak, to jest normalna ręka. Myślałem, że mam tam moją specjalną, którą sobie stworzyłem, czyli chyba rakietową. Dobra, czy strzelam ty. Rak! O. Nic się nie stanęło się. Nikogo tu nie zabiłem się. Jedziemy sobie dalej się. I nic się nie stanęło się. Ria.
You made it.
Ria, ria.
First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility.
No ja uwielbiam ruski. Ruski to jest na najlepszy język po prostu. Jacy debile. Jezus, Jezus Maria, <laughs> Boże, co to było? Dobra, gdzie mnie ktoś widzi? Ej, zaraz, to jest cel misji. A, to ten, zrypałem całą misję generalnie, no. Ajajaj. Allah Akbar, Allah Akbar. Dzięki breki. Aj, nie mogę, air support, kurde. Może być tu bardzo, bardzo trudno. Let's go. Allah! Gdzie ty jesteś? Kurde, on ma strzelbę. Strzelba to jest bardzo niebezpieczna broń w tej grze. Nie dość, że nas knockbackuje, to jeszcze nam zadaje, nie no, za trzy strzały i już praktycznie leżymy. I może nam kości to po też połamać. Jak się tu wejdzie? Jak się tu wchodzi? No. Weź, no ty upośledzony człowieku! Weź. Znaczy to nie jest człowiek, ale mniejsza. O kurde! Allah Akbar! Gdzie ten granata? Ja dopiero teraz wybuchnął.
Kurde, ja ich nawet nie widzę, no. Już na takim poziomie gry i nie grać tyle, bo nie mieć już skilla, to jest po prostu masakra. Jeszcze na takiej misji, gdzie nic się nie ma. Że to jest, jest to masakra. O kurde, on ma armor. Dobra, no nie, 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 nie. Na, nara, nara. Wiecie co, serio, nara. Ja kończę tego live'a, mam tego live'a głęboko w dupie, po prostu ten live to jest totalna porażka, co nie? No, um, generalnie.